Siemano wszystkim, ja jestem Jart i w dzisiejszym filmiku, jak dobrze wiecie, wyszły nowe wyzwania, a co z tym idzie, oczywiście nowe misje. Pierwsza misja z tych wyzwań 14 dni lata to jest zatańcz na różnych imprezach na plaży. Pokażę wam dzisiaj dokładną lokalizację tych 6 plaż, tak abyście mogli swobodnie wykonać sobie misję. Także ja już tutaj nie przedłużam i lecimy. Dobrze, a więc zaczynając może od początku, pierwsza plaża znajduje się dokładnie na pustyni, dokładnie w tym oto miejscu, jak widać, są tutaj parasolki, taka lodziarnia wystawiona, także my tutaj sobie tylko wylądujemy i już wam pokazuję, o co chodzi. Także tak właśnie wygląda, tak się prezentuje tutaj od dołu nasza plaża, także wystarczy na niej po prostu zatańczyć i misja po prostu zostanie wykonana. Druga plaża o dziwo nie znajduje się jakoś mega daleko, ponieważ również jest umieszczona na pustyni, tylko że pierwsza jest tam, a druga znajduje się, już wam pokazuję, w tym oto miejscu, za tą górką. Tutaj jest, jak widzicie, również lodziarnia oraz jakieś tutaj hamaki i tak dalej. Także tutaj sobie też zatańczymy. Trzecia plaża znajduje się w wypasionej wyrwie, dokładnie w tym oto miejscu, już nawet w sumie trochę widać na mapie jakieś takie części parasoli, lodziarni i tak dalej. Także my sobie tutaj podlecimy, tadam, tańczymy i już mamy trzecią plażę. Czwarta plaża znajduje się obok Tilted, dosłownie w tym oto miejscu. Jak widzicie, tutaj jeszcze są parasolki, lodziarnie i tak dalej, więc my sobie tutaj wylądujemy, tańczymy. I teraz nam zostały tylko dwie plaże. Kolejna plaża znajduje się niedaleko Loot Lake'a. Jak widzicie, tu jest ten Loot Lake cały, a tutaj znajduje się ta plaża w tym oto miejscu, więc lądujemy, tańczymy standardowo i już jest piąta plaża zaliczona. A więc ostatnia plaża znajduje się niedaleko Leniwej Laguny, praktycznie można <laughs> powiedzieć na krańcu prawie że samej mapy, na północ, także tutaj się znajduje ta szósta plaża, więc tańczymy i wszystkie misje w tym momencie powinny nam się zaliczyć. Także bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeżeli wam pomogą, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli jeszcze mnie nie wspieracie, możecie wpisać kod Jartu w zakładce sklep z przedmiotami. Także ja byłem Jart, trzymajcie się, do zobaczenia i siemaneczko.
Is where I go. I'm going home, even though what I've done was only seconds ago.